Adrian Zieliński po wygranym pojedynku, twoim pierwszym pojedynku na, na, w organizacji F E N, no gratuluję tego mocnego wejścia. No to jest chyba idealny właśnie początek z, z nowym pracodawcą.
No idealnie, fajnie udało się. <laughs> Plan, plan był zrealizowany, taki właśnie miałem plan na tą walkę, także, także ja się bardzo cieszę.
Tam było bardzo ciężko, Kamil długo, długo zajął mu, zanim wstał. Były jakieś takie obawy z twojej strony?
To pierwszy raz taką miałem sytuację i trochę się o niego martwiłem, no ale pierwszy, pierwszy cios go zachwiało, się przewrócił i jeszcze widziałem, że patrzył się na mnie, próbował się podnieść, no to instynktownie to chciałem wykończyć, no i tak, no weszło, no.
Paweł Jóźwiak zapowiadał, że ten pojedynek jest takim eliminatorem, ale głównie dla, dla Kamila, jeżeli wygra, to będzie walczył o pas. Nie było mowy o tym dla ciebie, no ale po czymś takim, no to powiem, ciężko, żeby, żeby Paweł zaprzeczył.
No, no zobaczymy, no. Prawda jest taka, miałem wcześniej trzy porażki pod rząd w A C B, także, także zobaczymy. No ja coś tam widziałem, że to jest ten eliminator, ale, ale no to wszystko kwestia dogadania, no też tutaj te, te, te pięć rund za, no wiecie o co chodzi, nie będę tutaj mówił, no bo to kurczę, wiecie, nowy pracodawca, także, także, także zobaczymy, ale myślę, że ta gala w Ostródzie jak najbardziej jestem za tak, niekoniecznie to musi być o ten pas.
Po raz pierwszy w kategorii sześćdziesiąt sześć. Jak się czułeś i jak ci przebiegło zbijanie wagi?
Czułem się dobrze, z regeneracja, potem nawadnianie bardzo fajnie, ale no proces ten, te, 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 te ostatnie, ostatni dzień, no to naprawdę, naprawdę by było ciężko, ale tam razem z moim dietetykiem Krzysztofem Nędzakiem i Fit Kid, Fit King Catering yy, udało się to osiągnąć i nie powiem, że nie bez problemów, no ale to ja też dowiedziałem się tak naprawdę trzydzieści dni przed tą galą, że, że będę walczył i z siedemdziesięciu ośmiu kilo tak naprawdę schodziłem, także, także teraz na następną galę będę to sprawniej to pójdzie, ale, ale czułem się dobrze, ale jak najbardziej na plus, no chyba na razie zostanę w tym sześć sześć.
Nie mówiłeś czasami, że masz, jeszcze niedawno rozmawialiśmy, że masz tam siedemdziesiąt, trochę mniej niż te osiem.
No, na co miałem ci powiedzieć, <laughs> wiesz, ale no i jeszcze sto pięćdziesiąt gram Kamil mi, kurczę, kazał mi to zbijać. W hotelu nie mieliśmy sauny, musiałem gdzieś tam po mieście jeździć, szukać tej sauny. Nie chciał się zgodzić na te sto pięćdziesiąt gram i też trochę mnie to z-, tak zdenerwowało, no bo ja bym inaczej się zachował, ale no to jego sprawa. Chciał, to zrobiłem, chciał, to ma.
A fakt, że mieliście walczyć wyżej, no to jest, to są jednak wasze pieniądze, prawda? Jakieś sponsorzy i tak dalej, no okazało się w ostatniej chwili, no że spadacie niżej w, w rozpisce. Czy to ciebie wytrąciło? Bo Kamil no, mo, mo, był mocno niezadowolony.
Nie, w sumie, w sumie można powiedzieć, że to ostatnie moje walki, które toczyłem, to Kilka walk, walk wieczoru w A C B stoczyłem, także yy, pff, długo, długo się czeka, naprawdę w szatni siedzi się, wszyscy już wychodzą, ty nadal siedzisz i czekasz, no, także to taka miła odmiana, szybko, fajnie poszło, się rozgrzałem i, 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 i po robocie, chociaż no nie powiem, jakiś tam wujek samo zło, bił się po mnie w karcie walk tam, no to naprawdę, kurczę, no ale to w nosie to mam, ja zrobiłem swoją robotę i co ja, to, to nie ja to ustalałem, ja jestem z siebie zadowolony, także niech oni żałują, że to nie było na Polsacie otwartym.
Musisz zapracować na swoją pozycję, a powiedz, czy, czy F E N będzie przygodą na dłużej, czy to jest taki etap przejściowy, albo ewentualnie, żeby wypracować sobie powrót gdzieś?
No nie wiem, teraz ciężko mi po- powiedzieć, na pewno chciałbym wrócić do A C A w nowej kategorii wagowej, no ale wiadomo, miałem trzy porażki tam pod rząd, dwie, dwie, dwie walki wieczoru, no ale no to nie wystarczyło, także, także drogę mam otwartą, ale włodarze tam y, z, powiedzieli, że muszę się odbudować, także, także no ja walczę, robię to, co kocham, to, co codziennie się tym zajmuję, tak, także innej pracy nie mam, także no to co mi pozostało, no też nie było łatwo o, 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 o walkę teraz dograć, poza tym A C B. Była tu propozycja z mocnym przeciwnikiem, dobre nazwisko, no to, no to nic, nie robię tego dla pieniędzy, tak? Tylko po prostu z miłości. <laughs>
Ale kontrakt nie jest na jedną walkę z organizacją F E N.
Nie wiem, wydaje mi się, że tam na Ostródę jeszcze, na Ostródę jeszcze tam celuję. Tam bym chciał zawalczyć.
Nie czytałeś?
No ja mam tam ludzi swoich od tego, którzy tam dbają też o moje interesy. Ja mam się skupić na, na trenowaniu, żeby być przygotowanym dla ciebie sto procent, a takie formalności kontraktowe to nie ja ogarniam.
A czy jak będzie oferta walki w kategorii lekkiej y, w organizacji F E N, to też weźmiesz?
Yy, no nie, no nie po to już się tyle męczyłem, już nie staram się trzymać tą dietę, także wolałbym <clears throat> póki co w tym sześć sześć. No wiadomo, to wszystko chodzi tu o hajs, także, także zobaczymy.
Walczyłeś dla A C B, aktualnie dla A C A, teraz walczyłeś dla F E N. Duża różnica w zarobkach?
<laughs> Kolosalna.
To był uśmiech na plus?
Kolosalna.
No.
Oczywiście.
No, pozostawię to bez komentarza, także no, nie, nie, nowy pracodawca to także wiecie. Nie, nie mogę też się negatywnie wypowiadać. Ja jestem zadowolony, było fajnie, wszystko mi pasowało. O, poza tą trzecią walką od początku i, ten, i, tym, i tym wujkiem, także, także luz.
Dziękujemy.
Dzięki.
Dzięki również też bardzo bym chciał pozdrowić, podziękować sponsorom, bez których nie udałoby mi się przygotować tak dobrze do tej walki, jak się przygotowałem. Reinvestment, Złoty Klucz, Coco Pan, Biuro Podróży, Global Nutrition, Fit King Catering z Olsztyna, najlepszy catering, najle- niezastąpiony fizjoterapeuta Krzysztof Kostrzębski, no i najlepsze suplementy od doktor Natural, wielkie dzięki. No i M M L, M M L za, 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 za opiekę, też cały czas tam sprawują nade mną, pomagają mi w, w razie jakichś kontuzji, także naprawdę bardzo im wszystkim dziękuję i serdeczne Bóg zapłać. <laughs>
Dziękujemy.
Trenerzy
A no trenerzy, no trenerzy, no to, to, to wiadomo, to, to byli ze mną, razem ze mną tutaj ciężkie chwile przechodzili, naprawdę Paweł był cały czas, pilnował mnie, <laughs> nie odstępował mnie na krok, no i, no i moi sparring partnerzy, wszyscy ma bardzo, ma bardzo mocny klub w Olsztynie. Yy, zapraszam wszystkich, przyjeżdżajcie, trenujcie, sami się o tym przekonajcie, jest yy, naprawdę warto. Olsztyn też piękne miasto, dlatego, dlatego kto, każdy ma chęć, to, to też zapraszam do Berkut, Arachion, Olsztyn.
Dzięki.